Dzisiaj dzień szczególny, Wielkanoc w Kościele prawosławnym i grecko-katolickim. Ale dzisiejsza data wiąże się też z wydarzeniami nieradosnymi, a tragicznymi. Bo dziś mija kolejny, drugi już miesiąc od wybuchu trwającej wciąż wojny w Ukrainie.
На Палаці Wolności.
Część zbiegających z ogarniętego wojną kraju znalazła schronienie w Polsce, jak chociażby Ukraińcy, którzy wraz z Polakami zorganizowali dzisiaj na Placu Wolności wydarzenie Jesteśmy z Ukrainą.
Z moim tatą i przyjaciółką jechaliśmy dwa miesiące temu na granicę, żeby, żeby pomóc i, i przywieźć panie z dzieciakami, między innymi właśnie Katerinę. Katarina się do mnie odezwała, że ma taki pomysł, żeby stworzyć koncert wspierający.
A za wydarzeniem stoi potrzeba serca.
My jest bardzo mili i chcemy podziękować wszystkim Polakom, jakie tutaj otworzyli, wszystkiej Polski, jakie tutaj otworzyli dla nas drzwi, jakie pomagają. I życzymy wam właśnie cierpliwości.
Wydarzeniu na Placu Wolności towarzyszył specjalny artystyczny pokaz oraz aukcja dzieł sztuki.
Będzie dziewczyny śpiewać piosenki, będzie nasze dziewczyny ukraińskie tańczyć ukraińskie tańce. Będzie warsztaty dla dzieci i dla dorosłych, będzie robić bransoletki, takie wienki na głowę. Będzie sprzedawać aukcjon takich obrazów naszych z Ukrainy.
Tymczasem Ukraińcy świętowali także w innych miejscach. Wśród nich jest Strzeszyn, gdzie radni osiedlowi zorganizowali wielkanocny piknik dla uchodźców zza naszej wschodniej granicy.
Dzisiaj mamy fantastyczne wydarzenie. Obchodzimy Wielkanoc ukraińską razem z naszymi przyjaciółmi z Ukrainy, którzy goszczą przede wszystkim w domach, ale nie tylko, na Podolanach i na Strzeszynie, ponieważ jest to impreza łączona strzeszyńsko-podolańska.
A podobnych miejsc jest więcej. Dzisiaj pomagał też Caritas, wydając posiłki z okazji Wielkanocy.
Chcemy przygotować też śniadanie w naszych placówkach dla około czterystu osób, które są, będzie takie śniadanie przygotowane. Będzie też święconka. W pawilonie numer dwa dla pięciuset osób będzie wydawane śniadanie wielkanocne.
Choć w trakcie wydarzeń panowała radosna atmosfera, to nie zabrakło też zadumy nad ofiarami trwającej wojny.
Usłyszcie te liczby. dwadzieścia tysięcy wojskowych, pięćdziesiąt tysięcy ludzi cywilnych, trzysta dzieci.
A najczęstszymi życzeniami były te dotyczące pokoju. Jakub Szustakowski, Puls Dnia.